Siemka widzowie, jako że spadł śnieg, to dzisiaj będziemy sobie wykonywać wyzwania z nim związane w Fortnite. Pierwsza gierka będzie polegać na tym, że kto zrobi fraga, to wali kulkę śniegu komuś na ryj. Dobra, szybko lecimy na fragi, bo zaraz się śnieg roztopi, jest na plusie dzisiaj.
Tak szczerze, widzowie, to jest moja pierwsza gierka w tym sezonie, no i mam nadzieję, że zdominuję i ogarnę sobie też parasolkę przy okazji. Let's go!
Zero leży! Leży, żryj ten śnieg!
Ty żryj, ty żryj!
Dobra, lecimy, pierwsza kulka.
Mam nadzieję, że trafi w głowę. A, trafiłem!
O, heada dostał!
Dobra, jeden powalony! Ślizgiem go dobijam i masz śnieżkę na ryju!
Dobra, pierdzielę to, zakładam maskę.
Nie, tak nie będzie! Ale się rozprysło.
Jeden leży, masz śnież na ryj, śnieg na ryj. Wow, blisko było.
Za dużo, za dużo ich!
Leży, kolejny śnieg na ryj! Teraz musi być headshot. Leży, leży, leży!
<laughs> Dobrze, że nie trafi.
Dobra, trochę obity. BUM!
Widzowie, jest tutaj tak zimno, że tylko stojąc tutaj się chyba rozchorujemy, a jak Sugar dostanie tyle kulek, to będzie grubo!
O!
No nie, nie trafiłem!
A, biało! Dojeżdżam, dojeżdżam! Nie!
A! Powalony jeden!
Leży drugi! Dobra, po jednym!
Widzowie, to jest sam lód, teraz celuję w twarz, bo powiedział, że słabo.
O!
Dawaj, rozwalę ją. Ło, ale trafiłem.
Tu jest prawo. Elo! Elo, elo! 3, 2, 0! Dobra, siemandero!
Drogi śledzie, Sugar jedzie, o nie! Leży! Po jednym znowu.
Widzowie, zawsze byłem dobry w baseballa, dawaj Sugar!
Dobra, a ja dobrze rzucam. O, no i pięknie rozbił.
Teraz sprawdzimy, czy Sugar byłby dobrym łapaczem w baseballu. Ma rękawiczkę i musi złapać moją śnieżkę. Gotowi?
No.
O, nawet złapał.
I rzucam z powrotem. O, ale laser!
Co on zrobił? Co on nurkował?
Laser! Biało, biało, biało!
No to ci go dobijam! <laughs>
Ale bez odwracania, lamusie.
Ale blok był!
Nie.
Na biało!
Yeah! Tak się dobija!
Chamstwo, widzowie!
Za karę, że cały czas oszukuję, to trochę mu zrobiłem większe tak zwane jajo. Mimo że ubrał maskę, mam nadzieję, że przejdzie przez tą maskę, bo są tam takie małe dziurki. Gotowy?
Tak. O! Prosto w łeb!
Warto było tą maskę ubierać?
Nie, na hita! Leży, dobra, nice. Uff. Musi być headshot. O, dostał!
Prosto w ucho i policzek, ała.
Nie może tak się doskończyć, jak chcę z ciebie zrobić bałwana w tym odcinku.
Ty, ogólnie to mam 300 gości tu. Dobra, jeden powalony!
Ściągaj maskę, bo w jaja będę walił, <laughs> frajerze.
Dostałem.
Siemaneczko, ale to było dobre!
Widzowie, teraz ma przerąbane.
Chyba ty masz przerąbany, gościu.
O,
Zobaczymy, kto będzie bałwanem, zobaczymy! A ty co robisz w ogóle? Bo nie wiem, ja tu mam 300 typów, a ty chyba nikogo. Co ja daję, co ja daję? To było piękne!
Dobra, teraz masz małą na chillku. <laughs>
no człowieku, ta strefa mnie goni.
Bom! No i kolejny! Dobra, mamy gościa. O, nie ma latania, tylko jest jeden prawdziwy Spider-Man.
Mi już jest zimno.
Sorry!
Nice! Zabiłem w burzy, let's go! Kulka przygotowana. Lecimy.
Ta się rozprysła jakoś.
Padam, padam. Nie, no jakiś chłop jeszcze z daleka, frajer. Ile masz fragów, ile masz fragów?
8! Muszę nadrobić.
No to nie pobijesz mnie już niestety, ale możesz wygrać gierkę. Za to będzie szacun i na pewno coś odwalę w śniegu za to, jak wygrasz.
Ja bym launchpada użył.
To moja broń!
Jeden. Czy Sugar to wygra?
Leży!
Powalony po raz kolejny, co tu się dzieje?
Nie!
Drugie miejsce!
Top 2 i nie dostanie przez to ścieżki na ryj. Przegrałem tą konkurencję, dostałem więcej.
A co gorsze, nie dostanę parasolki!
Przegrałem pierwszą konkurencję, ale teraz wchodzę all in tak zwane. W drugiej gierce kto zrobi mniej fragów, robi orła bez ubrań na tym śniegu.
To się nazywa aniołek tempaku, ale przyjmuję zakład.
Bez ubrań.
Niech będzie. Przyjmuję, wierzę w siebie.
Dobra, robimy to.
Pierwszą rundę wygrałem, no i drugą też wygram.
Mnie już gardło trochę boli, więc nie mogę tego przegrać, bo się całkiem rozchoruję.
No nie, nie no chyba mu...
Ha! Bot już się wyłożył!
Łe.
<laughs> Ale boty cię zabiły! <laughs> Będziesz robił aniołka!
Ale żeby była wyrównana walka, to weź mnie podnieść chociaż.
Już robisz aniołka, bo już wygrałem, <laughs> jak cię nie podniosę.
Żałosny odcinek chcesz, żeby był, musi być wyrównana walka do końca.
No dobra, widzowie, specjalnie dla was to robię, żebyście mieli jakieś emocje, ale i tak ten bot nie ma szans tego nadrobić.
Gościa masz ze sobą! <laughs> Ja cię nie podniosę, więc uważaj. <laughs> I biorę ci fragi teraz, dobra.
No i człowieku, nie wytrzymam z tego. No i jeszcze mi ukradł, nie wierzę! I jest 2-2!
Dzięki, że mnie podniosłeś. Po co jak dojeżdżasz sobie, bo zaraz padniesz. Dobra, jeden powalony, dobijam twojego.
Dobra, dobity! I co, po jednym znowu?
Nie ma czasu do stracenia.
Fragi są tu do zrobienia. Widzowie czekają na piosenkę na nowy sezon.
Każdy musi zostawić suba i wpisać kod zjednoczenia, jeżeli chcecie taką pioseneczkę. No i musicie tutaj zostawić przynajmniej 5000 łapek w górę. No bo jednak robienie pioseneczki to nie jest łatwa sprawa.
Dwóch dead! Let's go! Wychodzi Sugar na prowadzenie!
Nie, ja muszę to wygrać. Nie wiesz.
Dead jeden.
Dobra, jeden zabity, kurde, ale ta pompa jest do dupy.
Dead Husk, UMG, let's go!
Dobra, drugi mój, drugi mój. Mam 5 fragów, a ty?
Ja mam 7, no to dwa przewagi.
Dlatego lecę trampolinką. Walę to albo umrę, albo ich wszystkich zabiję. Dobra, jeden powalony, let's go!
Leży, zabiłem! Mam 8, musisz dwa nadrobić, a jest ostatnich dwóch.
Dwa headshoty? Dobra, to jest mój moment, mój moment!
Ja też mam luncha. Nice, zabiłem! Let's go!
I po co dobijasz?
Wygrałem, wygrałem!
Dobra, tego trzeba jakoś porobić fajnie.
A ja go mam w boksie! Wow!
Dobra, ja nie narzekam, mam parasolkę.
A ktoś tu robi przebiśniega w śniegu. No i takie zwycięstwo, to mi się podoba.
Przynajmniej jest legendarna parasolka.
Widzowie, ja specjalnie gumowce wziąłem, a teraz będę musiał tutaj bez skarpetek na boso w ogóle robić jakiegoś aniołka. No przewalone, jak na Syberii, widzowie. Ja pierdzielę, dobra, trzeba to zrobić szybko i mieć z głowy. Nie, co ty wymyśliłeś, Sugar? Walić Sugara! Mam tutaj spodenki takie, że tak powiem, do pływania. To prawie pływanie, nie, Sugar?
Tak, płyniesz w śniegu.
To co, płyniemy, tak? Skaczę.
Skakuj, a miałeś wskakiwać.
Uuu, aniołek!
Piękny aniołek, widzowie.
Ja pierdzielę, umieram, zdycham.
Ale czerwona skóra.
Piszcie kod zjednoczeni za to poświęcenie, a ja jeszcze krauna zrobię.
Co ty odwalasz, człowieku?
Dobra, ja pierdzielę, zdycham, zdycham.